Flaga Ukrainy na gmachu Sejmu wisi w miejscu przynależnym gospodarzowi. Pani Marszałek, Wysoka Izbo, wnoszę o odroczenie posiedzenia do czasu, aż zrobi pani porządek w Wysokiej Izbie i na terenie Kancelarii Sejmu. Udekorowany został gmach Sejmu flagami. Wisi na nim na froncie i u wejścia flaga obcego państwa. Protokół flagowy w swoim czasie rekomendowany silnie przez ówczesnego ministra spraw wewnętrznych, zasiadającego tutaj pana ministra Błaszczaka. Ja pani, pani marszałek polecam lekturę tego protokołu flagowego. Flaga Ukrainy na gmachu Sejmu wisi w miejscu przynależnym gospodarzowi. To się nie godzi, to niewłaściwe. Za niespełna miesiąc. Pani marszałek, czy ja mogę zgłosić wniosek?
Panie pośle, panie pośle, po pierwsze zgłosił pan już wniosek, po drugie, jak pan powiedział, przynależy gospodarzowi. Gospodarz udzielił części budynku po to, żeby solidaryzować się z Ukrainą. Właśnie gospodarz.
A więc flaga Ukrainy, a więc flaga Ukrainy, flaga.
A gospodarzem jest Wysoka Izba. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Nie będę. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan poseł Władysław Kosiniak-Kamysz, Koalicja Polska. Bardzo proszę.